Witam Was serdecznie na kanale Jędrzejowskie Wędkowanie. Dzisiaj będzie unboxing. Trwają przygotowania moje do sezonu, więc zamawiam powoli pewne rzeczy, które mi są potrzebne, jak się okazało, bo zacząłem przeglądać w ostatnim czasie sprzęt i zacząłem zamawiać to, co mi brakuje, najbardziej jest mi w tym momencie potrzebne. Także zapraszam Was na oglądanie. Moi drodzy, zamówiłem dwie paczki. Jedno to jest z firmy icarp, druga to jest z Niwa Fishing. Może zacznę od tej, mniej większej, mniejszą zostawię na później. To sobie zamówiłem. Zamówiłem sobie po prostu, moi drodzy, coś, co jest mi potrzebne. Potrzebne dlatego, że lubię w tym mieszać zanętę. Ach, to jest tak zapakowane. Lubię mieszać zanęty w dobrych i sprawdzonych rzeczach. Ja kupuję już tylko i wyłącznie sprawdzone. Czyli jak już powiedziałem, że lubię mieszać, to pewnie jakiś pojemnik. Tak jest, moi drodzy, przyszedł pojemnik. O, piękne pudełko. Blisko, jak widać, jest to kocioł. Kocioł. W tej pierwszej paczce przyszło mi, przyszedł mi kocioł. Kocioł z firmy Match Pro. Yy, Match Pro Team. Chciałem już mieć dwa jednakowe kotły, gdyż pierwszy mój kocioł to jest yy, też tej samej firmy, też niebieski, więc ja już nie zmieniam, nie chcę mieć strakato, wolę mieć już jednolicie na stanowisko, ale i też one są dobre. Sprawdził mi się tamten pierwszy, który kupiłem, kupiłem wcześniej, na jakieś kilka lat temu już. Kupiłem w internecie na aukcji. Bardzo tanio, bo za pięćdziesiąt złotych z, z przesyłką już nawet bodajże. Także udało się kupić fajny kociołek. I kupiłem drugi. Uznałem, że drugi też się przyda. A dlaczego? Dlatego, że od tego roku zaczyna wędkować mój syn, więc yy, przyda nam się na obojgu na pewno. Poza tym też jest dobrze i wygodnie mieszać zanętę czy glinę w takich dużych kotłach. Jest łatwiej, jest szybciej, jest pewniej niż w takich wiadrach. Mam te wiadra takie budowlane, ale to jest dużo lepsze. Jest twardy plastik. On się nie wygina, tak jak to jest w przypadku innych firm. Nie znam wszystkich, ale to jest dobre. Jest ciężkie, oczywiście to ma swoją wagę, ale ja tego nie noszę. Ja to przewożę na wózku i używam tylko i wyłącznie podczas zawodów. Kiedy, znaczy przed zawodami, kiedy ja przygotowuję glinę i to wszystko. Ja mam mi do tego służyć. Przyjemny, fajny, duży pojemnik.
W paczce dużej przyszedł, jak widzieliście. Myślałem, że będzie lepiej zapakowany jakąś folią winięty, ale mimo wszystko yy, się opłaca. Cena tego, ja, ja szukałem dość długo tego, tego typu rzeczy. Cena jest zaporowa, bo sto czterdzieści złotych prawie takie coś kosztuje. Plus przesyłka jeszcze do tego, moi drodzy. Ja kupiłem za niewiele mniej. No ale już przesyłką wyszło mi dziewięćdziesiąt złotych, także cena jest yy, duża różnica. To była ostatnia sztuka na sklepie, więc udało mi się jeszcze ją złapać w tak przystępnej kwocie. Dobrze, lecimy do następnej paczuszki. Druga paczuszka. Druga przyszła od Niwy Fishing. Tu jest zbiorowa, zbiorowe zamówienie, to znaczy dla mnie i dla mojego wujka. Rozpakujemy. Widać, solidnie zapakowana. Szkło, żeby ten, żeby nie obijali. Bardzo porządnie, bym powiedział. I co my tu mamy? Otóż, o, o, ile folii. No ale zapakowali, widzicie. Widzicie różnicę, jak było zapakowane. Dlaczego? Zaraz wam powiem, dlaczego tak jest zapakowane. Przede wszystkim wiadro. Wiadro jest zamówione tej firmy, firmy Niwa Fishing. I tu jest tylko i wyłącznie folia. Jak widzicie, folii jest nie żałowano. Firma dba o to. Ja już kilka lat zamawiam od tej, od tej firmy i naprawdę oni są solidni, jeśli chodzi o te rzeczy zabezpieczone. Wiadro, jak widzicie, to jest firma Niwa Fishing. Od nich zamawiam z tego względu, że no mieli dobre. Mieli dobre, właściwie to kiedyś kupiłem w ciemno i one mi się bardzo fajnie sprawdzały, te wiaderka. Pokrywka jest transparentna. Mamy, mamy tutaj również, jak widzicie, miseczkę czterolitrową. O. I wiaderko, o, to się zanętę rozsypało. I wiadro, moi drodzy. Wiadro jest siedemnastolitrowe. Do tego wkładamy miseczkę i mamy fajną pokryweczkę. Ona jest transparentna, jest transparentna, ale to jest, tak jak mówiłem, to nie jest dla mnie zamówienie, to jest dla wujka. Ale mimo to chciałem wam powiedzieć, że ja też mam to wiaderko. Poleciłem nawet mojemu znajomemu, który też sobie kupił tego typu wiaderko. Te wiaderka są mniejsze niż te dwudziestopięciolitrowe i o, fajnie się je nosi z tego względu, że nie obija wam się o nogi. Ma pokrywkę i dzięki temu nie y, was chroni przed przemoczeniem, czyli przed deszczem.
Dlaczego to warto zamawiać? No, nie mówię, że tej firmy, ale jest mocny plastik, tak samo jak, jak i w tym. Bardzo dobre plastiki. No i oczywiście też kolor ten sam. To, że firma inna, to mniejsza z tym. To akurat mi chodziło o to, żeby było tej samej firmy, ale to jest dla wujka. Ja mam swoją niwę i mam wiaderko budowlane. Jedyne wiaderko, gdzie przynoszę zanętę i, i, i gotowe na łowisko i chroni mnie przed deszczem. Ja mam z pokrywką niebieską jeszcze. To jest transparentna. Oprócz tego wiaderka zamówiłem sobie, to jest, o, zamówiłem sobie taki duży wypychacz, to sobie, sobie z igłą. Jest wypychacz, jest żyłka, kolmika sto pięć i tutaj Mivardi też seteczka. Dobre żyłeczki, dobre żyłeczki. Będziemy mieć na zestawy, będziemy próbować. I... A tutaj są świetliki. O, aż tyle. Nawet nie pamiętam, ile zamówiłem tego. Ale świetliki w różnych rozmiarach. To są S-ki, tu są S S. Mivardi. Bardzo dobre, fajnie świecą. Widoczne są w porządku. Wypychacz standardowy z igiełką firmy Niwa. No, jest taka tylko duża ta jest igiełka. Jak widać. O, tak. To mi służy bardziej do, to do rozplątywania, to jest na prezent komuś dam. Jest w porządku. Fajna, duży wypychacz. I zamówiłem sobie haczyki takie. Do bacika. Takie haczyki z takim, z takim tutaj, jak widzicie, czcionkiem. Osiemnastki, dotyczki, szesnastki, kilka opakowań, osiemnastki. Powiem, że na te haczyki łowię już dwa trzy lata i one są jak dla mnie tanie, ale dobre i skuteczne. Mają bardzo cienki drucik. No wiadomo, jak te haczyki, no prostują się, wyginają się, ale jeszcze się nie pęka. I co jest ciekawe, że yy, ryb, spinek, na to jak źle, znaczy jak zatnie się dobrze rybkę, to każdą właściwie na to wszystko się wyciągnie. Natomiast na te haczyki ja nie widzę problemu ze spinaniem ryb. Ostrożnie dopasowanie gumy do haczyki na ciągu odpowiedniego i można holować. Te haczyki mi się bardzo sprawdziły i mają rozmiar, że dziewiętnaście, osiemnaście, szesnaście, takie rozmiary do dotyczki. A tu mam i dwudziestki, i dwudziestki również. Wziąłem sobie szesnastki do bata. Zobaczymy, jak się będą ryby z nich schodzić. One są wzięte dla testów, gdyż szukam dobrego haczyka, sprawdzonego i nie chcę za bardzo eksperymentować. Pan mi polecił, wziąłem, zdaję się na słowo. Zresztą pan ten w sklepie, który tam obsługuje na infolinii, jest bardzo miły, uprzejmy i zawsze doradzi, coś ciekawego powie. Z tego sklepu również, jak widzicie, dostałem w prezencie, co, co jestem mile zaskoczony, yy, dwie zanęty. Duży leszcz, Extreme seria I czarna płoć z serii Platinum. Fajnie, bo używam tych zanęt. Nieczęsto, ale na nie łowię. Oczywiście jak wkładam zamówienie, to zanęty są bardzo, bardzo dobre. Płociowa jak na tą porę roku jest bardzo super, na jesieni również. Łowię często na tą zanętę, bo ja używam dużo se-, serii zanęt Platinum z, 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 z firmy, firmy Niwa, ale mają też takie, takie, takie też bardzo aromatyczne, świetne zanęty mają serii Extreme. Dużo łowiłem, kupowałem też dla mojego wujka, któremu serdecznie polecam tego typu zanęty. I Wam to również polecam te zanęty. Także jak widzicie, zamówienie złożone i zobaczcie, dwa gratisy, super, miło, yy, elegancko, yy, bardzo miły gest z ich strony. A żyłki, to jak żyłki, moi drodzy, dwie żyłki do robienia zestawów. Ta jest podobno przegrubiona, świetna, mocna żyłka. Zobaczymy, ta jest w miarę do przyponów, będzie elegancko, jak znalazł. To tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Chciałem Wam krótko pokazać, jak się przygotowuję do sezonu, ja co, co kupuję powoli, jak uzupełniam zapasy, czym się kieruję. Jak widzicie sami sobie, przede wszystkim dla mnie jest dobra jakość i wykonanie. No i oczywiście cena też ma znaczenie przy zakupie tego typu rzeczy. Powoli uzupełniam, przygotowuję się do sezonu. Podejrzewam, że ze względu na pogodę te niebawem fi-, filmy też się będą ukazywać i będę Wam pokazywał, co stosuję, jak stosuję, jak to się sprawdza, wszystko w praktyce. Zapraszam Was na kolejne filmy, subskrybujcie kanał, piszcie komentarze. Pozdrawiam Was, cześć!